Dziesięć, przepraszam. Więc moi drodzy, zaczynamy od marszu, powolutku i ramion dwie ręce w przód.
Wszyscy razem.
Jak wszystkie dzieci. Machamy, zdrowa.
Uwaga, teraz krążenia ramion w tył.
Mocno ramionka pracują, ja patrzę też na te nieco starszych, przykład idzie z góry.
I teraz, moi drodzy, przecież będziemy biegać, więc powolutku zaczynamy truchtać, powolutku i krążenia ramion na zmianę w przód. Krążenie ramion w tył.
Świetnie bawicie.
Teraz uwaga, będą robione skłony, więc jeden, dwa, trzy i do góry.
I naciągamy nasze mięśnie.
Jeden, dwa, i do góry. Jeden, dwa, trzy i do góry. I teraz uwaga, łapiemy kolanko i przyciągamy do siebie.
Tu to ćwiczenie bardzo dobrze najmłodsi sobie radzą.
Brzuch łapią i trzymamy. Trzy sekundy. Zmiana nogi. Trzy sekundy. Jeden, dwa, trzy. Zmiana nogi.